Witam. Tu chciałem pokazać pewien płyn tajemniczy, <laughs> rubinowo-bursztynowy. To nic innego jak ocet zrobiony z bardzo dużej ilości yy, owocni dzikiej róży. Jest piękny kolor. Zaraz wleję do szklanki i zobaczymy, jak to się prezentuje. Proszę. Jaki piękny bursztynowy kolor. Tu chciałem powiedzieć y, takich kilka ciekawostek, żeby y, zrobić taki ocet y, z dzikiej róży, należy tą różę po prostu, tę owocnię zgnieść świeżą, dlatego że ona ma w ogóle neutralny smak. Owoce dzikiej róży są w ogóle bez smaku, dopiero pod wpływem przemian enzymatycznych, po zgniecieniu i dostaniu się tam po prostu tlenu, następują przemiany enzymatyczne. One powodują tworzenie się nowych takich związków aromatyczno-smakowych. Co prawda witamina C troszeczkę ubywa jej, ale to nie szkodzi, bo i tak jest jej dużo. Tutaj są poza tym inne kwasy, oprócz tego askorbinowego to i bursztynowy, jest jabłkowy, jest kwas cytrynowy, czyli oprócz octowego są różne inne kwasy organiczne, które współgrają. Żeby zrobić taki ocet, taki ocet, to trzeba przede wszystkim odfermentować później ten, ten zgnieciony owoc, odfermentować, dodać wody i odfermentować do tak wysokości trzynastu procent. Wyżej nie, dlatego że trzeba obliczyć ilość cukru tak, żeby wyszło trzynaście procent, bo wyżej alkohol, wyższy alkohol jest konserwantem, bakterie octowe nie mają szans się rozwinąć i przetworzyć ten alkohol na ocet. Ja kiedyś miałem taką przygodę, że zrobiłem wino z dzikiej róży. Zrobiłem wino z dzikiej róży i ona miała wysoki alkohol. Przez pół roku słój był otwarty w sensie tym, że był tylko przykryty ściereczką, zaszczepiałem matką octową, żywym octem wlewałem. Nic nie dało rady, nic nie dało rady.
Przyszedł, yy, przyszedł taki moment, to było już lato, czerwiec, lipiec następnego roku. Na poddaszu trzymałem to wszystko, myślałem, że wysoka temperatura, a tutaj przyszła wysoka temperatura, otwarte okna, jakieś wpadły mocniejsze drożdże. Jak zaczęło to wszystko buzować, doszło do wtórnej fermentacji. Przefermentowało niemalże cały pozostały cukier, podbiło, podbiło na pewno do osiemnastu procent alkoholu, także nic z tego nie wyszło. Trzeba po prostu nisko odfermentowywać taki nastaw. On ma przepiękny i zapach, i smak, smak konfitur. Jak się otworzy, wleje <clears throat> butelkę czy wleje, to unosi się przepiękny zapach. Smaku jest rewelacyjny. No poza tym, no fajne ma działanie, fajne jak się tam <clears throat> przed jedzeniem, przed jedzeniem łyżkę na wodzie łyknie, to, to, to zapobiega przed, takie, przed taką ospałością posiłkową. Świetnie reguluje właśnie poziom, poziom cukru. Wydawałoby się we krwi, wydawałoby się, że to tylko ocet jabłkowy, ale ocet z dzikiej róży również. Robię, robiłem też i mam ocet na soku z dzikich jabłek rosnących w polu i, i, i dzikiej róży, no to tam to już w ogóle smaki są rewelacyjne. No i działanie takie prozdrowotne również. Polecam, polecam, bo zbliża się sezon, za kilka miesięcy można sobie zrobić piękne przetwory.